W ostatni piątek, siedemnastego czerwca, odbyła się walka między byłym zawodnikiem U F C, Timem Hague'em, a pięściarzem Adamem Braidwoodem. Mieli oni dać dobre widowisko, jednak Tim nie prezentował się zbyt dobrze i wiele razy zostawał liczony. W drugiej rundzie Adam doszedł go lewym. Tim przez nieokreślony czas nie wstawał z ringu. Musiał wtargnąć lekarz. I podczas wywiadu Adama Hague jeszcze wstał o własnych siłach do szatni. Tam jednak jego stan znacznie się pogorszył. W szpitalu został poddany operacji mózgu, lecz na niewiele się to jednak zdało. I w poniedziałek rodzina ogłosiła, że Tim zmarł. Bardzo przeżył to jego przeciwnik. Wytyka mu się to, że po znokautowaniu Hague'a celebrował zwycięstwo, na co odpowiedział w filmie na Instagramie.
All the theatrics leading up to this, Tim and I were friends. You know, we spoke beforehand. We just wanted to make a beautiful fight for everyone, and that's what this is all about. Um, you know, it's, it's one of those things that everybody saw me celebrating, but, you know, nobody saw me pick up Tim and carry him to the corner and tell him that I love him. And I just want everyone to try to help Tim's family. That's what this should really be about. Instead of leaving a comment, contact his family. And, you know, I know they set up an account. Help them any way that you can. And that's try to leave it at that. And, you know, nobody wanted this.
Tim zmarł w wieku zaledwie trzydziestu czterech lat. Stoczył dla U F C pięć walk. W klatce mogliśmy go widzieć trzydzieści cztery razy i dwadzieścia jeden z tych pojedynków wygrał. Miejmy nadzieję, że nie dojdzie już do takich sytuacji. Piszcie komentarze, co o tym sądzicie. A jeżeli chcecie więcej informacji ze świata M M A, zapraszam do polubienia fanpage'u na Facebooku M M A myślnik bądź na bieżąco.